W piątek na zebraniu wiejskim mieszkańców Strzeszowa przez trzy godziny toczyła się dyskusja. Wójt gminy Jakub Bronowicki przedstawił sytuację, jaka panuje w gminnej oświacie. Z jego wypowiedzi wynika, że problem finansowania placówek jest poważny i fundusze, jakie otrzymuje gmina z subwencji i dochodów w postaci podatków, są niewystarczające. Wójt przedstawił problem utrzymywania szkoły podstawowej w Strzeszowie. Do placówki tej uczęszcza pięćdziesięciu uczniów, a klasy liczą od siedmiu do jedenastu dzieci. Wójt zaproponował zebranym rodzicom, by szkołę zamknąć, a uczniów przenieść do szkoły w Szewcach. Natomiast w obecnym budynku utworzyć punkt przedszkolny.
trzydziestego pierwszego stycznia dowiedzieliśmy się, bo wójt powiadomił panią dyrektor o takim postępowaniu i pani dyrektor dowiedziała się z pierwszej ręki, czyli była u pana wójta na rozmowie.
Ten pomysł wywołał gwałtowny sprzeciw ze strony rodziców, którzy nie zgadzają się na likwidację szkoły. Obawiają się, że dzieci będą zmuszone dojeżdżać i uczyć się razem z gimnazjalistami. Są zdeterminowani i zapowiadają w tej sprawie nawet protesty.
Klamka zapadła w tym momencie.
Wie pan, że większość ludzi się jednak nie zgadza na zamknięcie szkoły. I my nie pozwolimy na zamknięcie tej szkoły.
W tym, w tym momencie klamka zapadła z tego, co pan wójt mówi.
Ej, cicho, cicho.
Proszę Państwa, ja myślę, że każdy na moim miejscu, który by tu stał, musiałby Państwu powiedzieć o tych wszystkich uwarunkowaniach, w jakich my funkcjonujemy i o tym, jakie są obowiązki gminy i Państwo, myślę, do tych samych wniosków byśmy musieli dojść.
Ale panie wójcie, gmina... Ja, ja chciałbym tylko przypomnieć. Ja chciałbym tylko przypomnieć, że gmina jest dla nas, nie na odwrót.
Dlatego te problemy, o których, o których tu rozmawiamy, z Państwem rozmawiamy, nie z nikim innym.
Właśnie i, i, i tu... Tak, dokładnie, ale pan nie chce wysłuchać naszych argumentów, tylko pan...
Cały czas słucham.
To, ale to jest tylko słuchanie. A pan nie odpowiada na normalne rzeczy, którą się pani pyta.
Proszę bardzo. Ale no właśnie, dajmy szansę, słucham.
Skoro pan twierdzi, panie wójcie, że ten budynek szkolny ma być zaadoptowany na przedszkole, no ja uważam, że też niemałe środki pieniężne tutaj trzeba zaadoptować, za, żeby to było jako przedszkole, bo w tej chwili to nie widzę.
Ale jest taka potrzeba.
No to też się wiąże z jakimiś pewnymi kosztami, prawda?
A co z tymi środkami, które szkoła uzyskała w zeszłym roku na, na remont y, szkoły?
A jeszcze mam jedno pytanie. A co z budynkiem po byłym przedszkolu i tam z tym, z tą działką i z tą wszystkim, co tam się będzie działo?
Dalej nie wiemy.
Proszę Państwa, oczywiście w tej chwili to nie, nie jest przedmiot zainteresowania z racji tego,
Chcemy wiedzieć, co tam będzie.
ja już o tym wspomniałem, że dalsza przyszłość tego obiektu jako przedszkola jest niemożliwa. Jest niemożliwa.
To budujemy nowe przedszkole.
Proszę Państwa, tutaj jeszcze padło, padło takie zapytanie, dlaczego łączyliśmy szkołę z przedszkolem.
No o właśnie.
No, biorąc pod uwagę, proszę Państwa, taką sytuację, że my jako gmina po prostu na zarządzanie oświatą też wydajemy określone środki finansowe, wobec tego chcemy jakby minimalizować koszty zarządzania. Jeden dyrektor załatwia w tej chwili dwa obiekty, a przedtem trzeba było zatrudniać dwóch.
Ma pan rację, tylko teraz, tylko, tylko jeszcze chwilę. Jeżeli dwa obiekty, jedna, dyrek-, jedna pani dyrektor załatwia dwa obiekty i jest połączone to w jednym, to trzeba, trzeba przeliczyć wszystkie dzieci.
I w tej chwili jest tam ile? czterdzieści, czterdzieści dzieci? O, ile jest? sześćdziesiąt. I tutaj pięćdziesiąt to jest sto dziesięć.
Proszę Państwa, to nie o to chodzi, żebyśmy sobie dodawali dzieci, tylko mówili o tych dzieciach, które są w klasie.
To jest sto dziesięć.
W klasie jest siedmioro, czworo, takie są, takie są problemy.
Ale tam też w klasach, w tak zwanych grupach też jest dzieci. To jeżeli my nie wyrazimy zgody, żeby nasze dzieci szły do Szewc, powiemy nie i koniec.
Typu dzieci.
Co z tymi dziećmi będzie?
Proszę Państwa, jest obowiązek szkolny, wobec tego Państwo będziecie musieli do jakiejś szkoły dziecko skierować.
No ale my jak...
Dobrze, to chwileczkę. Jeżeli ja dam swoje... Bo moje dziecko chodzi do podstawówki tutaj.
Tak.
Jeżeli ja przeniosę jego do Szewc, to później gdzie on pójdzie do gimnazjum? Do Kryniczna na następne trzy lata?
Jeśli chodzi o gimnazjum, to ono w tej chwili w ten sposób wygląda.
No właśnie, to mówmy wszystko po kolei.
Gimnazjum w Szewcach jest i będzie. Gimnazjum będzie mniejsze.
I jak pan sobie wyobraża dziecko siedmioletnie z chłopem, który ma osiemnaście lat? Na jednym, na jednym, na jednym korytarzu.
Proszę Państwa.
Prędzej czy później finansowa wymusi pewne kwestie. Nie ma, nie ma dyskusji. Ja nie mówię teraz, czy będzie tak, czy inaczej. Jeżeli już by doszło do tego, że nasze dzieci będą wożone tam, żeby to było jak najlepiej i na, jak najbardziej komfortowo i bezpiecznie, tu pani poruszała sprawę. Ja jestem całkowicie za panią. Bezpieczeństwo na pierwszym miejscu.
Głos w sprawie zabrała dyrektorka szkoły.
My, jako szkoła, jako Rada Pedagogiczna, jako nauczyciele, dołożyliśmy przez te trzy lata, od kiedy czwarty rok, jak jestem dyrektorem, dokładamy wszelkich starań, żeby w szkole było jak najlepiej, jak najbezpieczniej, no i żeby edukacja odbywała się jak, naj, jak na najwyższym poziomie. My to zapewniamy, a co będzie, jeżeli chodzi o organizacyjne sprawy, no to jakby nie mamy wiele do powiedzenia.
Podczas spotkania strony nie wypracowały wspólnego zdania. Będą się jeszcze jednak kilkakrotnie spotykać, by rozwiązać problem.
No taka jest moja rola. Ja muszę po prostu wszystkich poinformować o tych uwarunkowaniach, w jakich funkcjonuje oświata i wskazać, co należy by zrobić, żeby wykorzystać jak najlepiej potencjał, jakim gmina dysponuje, jednocześnie bacząc na to, żeby rozsądnie gospodarzyć tym naszym wspólnym groszem.
Zgodnie z prawem Rada Gminna musi do końca lutego podjąć decyzję w sprawie dalszego funkcjonowania placówki.
Że wójt już podjął decyzję, tylko teraz w naszej gestii jak my to zablokujemy i czy nam się uda po prostu to zablokować. Bo z jego wypowiedzi oznacza krótko i zwięźle, że on jest zdecydowany na zamknięcie i tylko stara nam się wytłumaczyć, że nasze dzieci będą miały lepiej gdzie indziej w szkole. Jeżeli dojdzie do, do, do już takich sytuacji, to podejrzewam, że nawet będziemy strajkować. No.
Szczegóły przeczytają Państwo w aktualnym wydaniu Nowej Gazety Trzebnickiej.